Dzisiaj czwarty odcinek serii świątecznej, a w nim grzane białe wino. Tak, białe wino. Jest obłędnie pyszne. Zaczynamy od 5 suszonych moreli, które musimy bardzo drobno pokroić. Następnie pora na owoce. Dwie sparzone pomarańcze kroimy w grube plastry. Dwie słodkie sparzone mandarynki kroimy podobnie. Odkładamy. Wyciągamy garnek i przekładamy pomarańcze i mandarynki. Dolewamy 750 ml białego wytrawnego wina, takiego jakie akurat mamy lub lubimy. Dosypujemy 1/3 szklanki cukru trzcinowego, dorzucamy pokrojone morele i zabieramy się za korę cynamonu, którą opalamy palnikiem lub podpiekamy na przykład na suchej patelni. Dorzucamy do garnka. Przekładamy garnek na kuchenkę i podgotowujemy wszystko mieszając. Na tym etapie cały dom pachnie obłędnie świątecznie. Po podgotowaniu dolewamy pół szklanki pigwówki. Mieszamy i gotowe, możemy podawać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie więc kciuka w górę, komentujcie i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.